trzeciego października w Ostrołęckim Centrum Kultury odbyła się inauguracja nowego sezonu dyskusyjnego klubu filmowego Rejs. Tradycyjnie uczestników spotkania poczęstowano tortem. W słodkim wypieku ukryte zostały trzy cukierki, będące symbolem darmowych karnetów na wszystkie seanse filmowe. Ponadto honorowy karnet, który przyznaje Barbara Cichoń, główny instruktor do spraw filmu w Ostrołęckim Centrum Kultury, otrzymała pani Irena Nałęcz. A jak zapowiada się nowy sezon w dyskusyjnym klubie filmowym?
No myślę, że będzie atrakcyjny dla widza, który przychodzi na dyskusyjny klub filmowy. Na pewno to będzie kino europejskie, nie pozbawione akcentów polskich. Tutaj mam na myśli film Barbary Sazdor, Barbary Sazdor w imieniu diabła, czy <clears throat> Młyn i Krzyż pana Lecha Majewskiego. Będą filmy francuskie, będą filmy belgijskie, to taka środkowa, środkowa Europa, będą filmy duńskie, będzie film, filmy angielskie, no i oczywiście film grecki i oczywiście będą dwa filmy, filmy, które <clears throat> dużo zamieszania zrobiły w historii, w historii filmów, w estetyce filmowej. Mam tu na myśli ostatnie Tango w Paryżu, jednego z najbardziej znanych i może przeze mnie najbardziej ulubionych reżyserów. Mam tu na myśli pana Bernarda Bertolucciego. I drugi film Lampart, również bardzo znanego reżysera, klasyka, klasyka kina Luciano Viscontiego. Jak i oczywiście będą filmy rosyjskie. Syberia Mon Amour. Proszę Państwa, będąc na festiwalu, było bardzo dużo filmów, które były, pokazywały ten, ten fantastyczny, piękny zakątek świata, który w zasadzie tam żyje przyroda i człowiek jest podporządkowany przyrodzie. Byłam po prostu zafascynowana, a że film jest bardzo dobry, więc postanowiłam również podzielić się moimi refleksjami z publicznością w D K F-ie, czyli będziecie Państwo oglądali Syberię Mon Amour. A w przyszłości, czyli już w drugim, w drugim kwartale, zaczynając od stycznia, na pewno będą dokumenty i tutaj również związane z Syberią. To będzie film pana Wojciecha, Wojciecha Staronia, lekcja, lekcja syberyjska, którą będę chciała bardzo pokazać, żeby przybliżyć już Państwu ten temat Syberii.
Proszę powiedzieć kilka słów na temat filmu, którym zaczynamy w D K F.
No, zaczynamy filmem, zaczynamy filmem, który wyreżyserowała kobieta. Kobieta, która tak naprawdę zaczęła realizować filmy w latach dziewięćdziesiątych. Dunka, Susanne Bier. Jej filmy są zauważane zarówno na festiwalach, różnych festiwalach z różnych stron świata, jak i również na tych najważniejszych, czyli na Przyznawanych Oscary, oczywiście przyznawane przez Akademię, Akademię Filmową w Hollywood, czy również w Cannes. Dzisiaj oglądamy film W lepszym świecie. Oby ten film był, oby ten film był jakimś takim wyznacznikiem do lepszego świata i do refleksji. Jest to mądre, przemyślane kino z przepięknymi zdjęciami, bardzo dobrze dopracowane do, do ostatnich granic, zarówno ze strony, ze strony tematu, jak i również ze strony technicznej, jeśli chodzi o, o kino, czyli o obraz, o, o dźwięk. Więc myślę, że ten film na pewno poruszy, wzruszy, ale pozostawi bardzo dużo e, takich e, wrażeń, e, które zmuszą nas do tego, żeby przeanalizować ten temat jeszcze raz po wyjściu z kina.